Pochodzę ze wsi Marcinów, tam też ukończyłem szkołę podstawową. Postanowiłem dalej się uczyć, gdyż widziałem, że to jest, będzie moja jedyna życiowa szansa. I wybrałem właśnie większe takie miasto, które dawało mi tą szansę, to był Wrocław. Miasto to zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie, bo przecież pochodzę ze wsi, jednak to jest środowisko wiejskie, tutaj miasto, ruch, tramwaje, samochody. Bardzo jakoś się nieswojo czułem, bałem się wszystkiego. To pierwsze spotkanie na apelu szkolnym, spotkanie z młodzieżą miejską i jakiś trochę inny język od tego mojego. Po prostu po pro... pierwszy raz bałem się odezwać, żeby czegoś nie powiedzieć złego, no bo to się naśmiewali po prostu z tego, że jednak jakieś żargony wiejskie się pozostały we mnie. No ale po, pomału zacząłem się do tego przyzwyczajać. Bardzo mnie irytowała postawa niektórych moich kolegów z klasy, którzy zwracali się do mnie, ty wsioku czy i tak dalej. Nie było do tego powodów, a co więcej, przecież uczyłem się od niektórych dużo lepiej. Przecież nie byłem takim przeciętnym i to właśnie to określanie mnie tymi różnymi epitetami wiejskimi bardzo mnie denerwowało. I po ukończeniu pierwszej klasy moja sytuacja bardzo się skomplikowała. Zmar- zmarł mi ojciec na zawał i właściwie nie wiedziałem, co zrobić. Stałem, nie byłem zdecydowany, co sobą począć, czy zostać z mamą na gospodarstwie, czy dalej się uczyć. Jednakże te chwile załamania jakoś mi przeszły, pomogła mi w tym wychowawczyni z zasadniczej szkoły. Po prostu powiedziała, ucz się dalej. No i postanowiłem jednak skończyć szkołę. Ale przecież trzeba było z czegoś żyć. Po prostu nikt nie pracował, nikt nie mógł mnie utrzymać. I pracowałem tak jakby na, na dwa fronty, w szkole i na gospodarstwie. Pomagałem mamie i dojeżdżałem wówczas przez prawie okrągły rok. To jest dosyć spory kawałek drogi, bo trzeba było do Trzebnicy dojechać, potem jeszcze miałem cztery kilometry do mojej wioski. Te cztery kilometry pokonywałem dzień w dzień rowerem, bardzo się spiesząc, bo przecież szkoły, lekcje kończyły się dość późno, a jeszcze trzeba było coś zrobić. No i tak z dnia na dzień jakoś schodziło, po roku, po upływie roku czasu widzę, że nawet to idzie. Na pewno jest wielu ludzi takich jak ja, którzy dojeżdżają do, do szkoły z odległych wiosek. Jednakże ich sytuacja jest o wiele lepsza od mojej, bo przecież oni nie mają nic poza nauką, tylko myślą, jak dojechać do domu, gdy dojadą, patrzą się wyspać, pouczyć trochę. Ja jednak muszę myśleć o pracy na gospodarstwie. O